Zapraszam, zapraszam śmiało wszystkie osoby, wszystkie panny. Tutaj panna nie, niestety, tutaj też nie. No i tutaj jeszcze dwie sprawdzić trzeba, panie, niestety. Ale słuchajcie, mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. Szczęśliwa trzynastka, moi drodzy. trzynaście przepięknych panien. Za chwilę będzie łapało oczywiście welon. Tylko czy Kasia jest gotowa, aby ten welon yy, oddać którejś z pań? Widzę, że tutaj starsza ma delikatne problemy z odpięciem, czy nie? A nie. A, dyskusja. Dobra, w takim razie, moi drodzy, welon jest już gotowy. Welon za chwilę znajdzie swoją nową właścicielkę. Przepiękną właścicielkę zresztą. Yy, moje drogie panie, czy jesteście gotowe? W takim razie proszę. No dziewczyny, oczywiście bioderkami ruszamy i naokoło. Robimy, robimy, robimy kółeczko, tak, robimy kółeczko, tylko ściaśniamy, ściaśniamy się. Bliżej, bliżej tutaj młodych, tak, bliżej, bliżej, śmiało, śmiało, bo nie dorzuci, bo Kasia nie dorzuci. A starsza, a starsza oczywiście yy, walczy, walczy z welonem. No i dziewczyny oczywiście pląsając w rytm konga. Już za chwilę, mam nadzieję, znajdziemy nową młodą i nowego młodego. Dziewczyny, bądźcie gotowe, bądźcie gotowe, bo Kasia w każdym momencie może wyrzucić welon. No dziewczyny, uważajcie, uważajcie. Swój wzrok, swój wzrok teraz skupcie tylko i wyłącznie na welonie, na welonie naszej Kasi. Uwaga, uwaga! I jest! Jest! Słuchajcie, no cóż za... Cóż... Słuchajcie, no jak tygrysica, jak lamparcica rzuciła się na ten welon. No i słusznie, no i pewnie, moi drodzy, mamy, mamy nową młodą, nową młodą na dzisiejszym weselu. Wielkie brawa, wielkie brawa. Fajnie, no słuchajcie, no cóż za nowa młoda nam się trafiła. Już teraz starszego, starszego poproszę o pomoc w ściągnięciu nóżnika naszego młodego. I ja wszystkich kawalerów zapraszam. Kawaler czy nie? Niestety, dobra, kawalerów, kawalerowie. Kawaler? Pani kawaler czy nie? Ja nie, nie mam, nie, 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 że nie mam siły. Zapraszam pana, zapraszam pana. Wielkie brawa dla tego pana. Mamy, kawa mamy kawalera jednego, no teraz szukamy, szukamy więcej kawalerów. Tutaj są jacyś kawalerowie. Nie ma. Tutaj jeden kawaler poszedł spać, nie jest zainteresowany, dobra. To ja będę troszeczkę ciszej mówił, żeby nie obudzić. Dobra, mamy, mamy, mamy tutaj, tutaj, nie ma. Czyżby wszyscy uciekli? Tutaj nie ma, tu kawaler. Kawaler, kawę odstawiasz i zapraszam ciebie na środek. Tutaj kawaler, czy nie? Nie, już nie.
Dobra, słuchajcie, mamy tu kawaler. Dobra, dwa, cztery, pięciu mamy na pewno, pięciu mamy na pewno. No zdecydowanie mniej niż panien. No to walka będzie, słuchajcie, będzie walka. Mamy kolejnego czy nie? A nie, tutaj nie, bo tutaj przecież składał życzenia swojej żonie. Dobra. W takim razie panowie, proszę bardzo, przy tej samej muzyce, tym razem nie chodzimy w kółko, bo jak teraz wyrzuci e, nasz młody musznik, to nie złapiecie. Tutaj, słuchajcie, chodźcie, chodźcie z tyłu, z tyłu i tutaj bioderka chodzą, bioderka pracują i obserwujecie, cały czas obserwujecie naszego młodego. Za chwilę pozbędzie się musznika. Bądźcie gotowi, w każdej chwili może wylecieć musznik. Obserwujcie, obserwujcie uważnie. Uwaga i... A, nie liczy się, nie liczy się. Nie liczy się, musi, musi w powietrzu, musi w powietrzu. Dobrze rzucił, dobrze rzucił, tylko chłopaki się zagapili. No, uwaga, uwaga panowie, bądźcie czujni i jest! Wielkie brawa, moi drodzy! Wielkie brawa, mamy nowego młodego, mamy nowego młodego, gratuluję tobie, gratuluję. No nowa młoda, niczego sobie dziewczyna w takim razie. Moi drodzy, za rok o tej samej porze, możliwe, że w tym samym lokalu widzimy się na waszym, na waszym weselu. Oczywiście czujemy się wszyscy zaproszeni. No i tak, i teraz mam przygotowaną piosenkę oczywiście dla naszej nowej młodej pary, czyli robimy teraz miejsce na parkiecie. Robimy teraz miejsce na parkiecie dla naszej nowej młodej pary. Tutaj starsza i starszy dekorują naszych